Jadwiga Kuta przyjechała na konkurs z Michałowic. Jest aktorką prywatnego teatru rodzinnego w, tym, w tej miejscowości. Dwie piosenki. Wiersz Juliana Tuwima z muzyką Zbigniewa Rymarza Przygoda w Wilanowie i Meine Idische Mame Hemara i Henryka Warsa. Przy fortepianie Barbara Zadroga, śpiewa Jadwiga Kuta.
Jeszcze raz przygryweczkę poproszę. O, o, o. Powiedział sam, że w oczach mam coś jak Marlena Dietrich. Mógł nie powiedzieć, jak powiedział, no. To znaczy, że chciał. Powiedział sam, że nie ma przy tym żadnych myśli chytrych. Powiedział, że mnie przez kolegę raz już poznać chciał. Powiedział mi, że... Powiedział, że chce. Powiedział, że mnie. I poszedł. Powiedział, że zna. Powiedział, że wie. Powiedział, że ma. I poszedł. Nazywa się, powiedział. Tak jakoś na ski, jakoś Pściński, nie. Kolesiński, nie. Jakoś tak powiedział.
Jadwiga Kuta.
Dnia osiemnastego maja bieżącego roku, w poniedziałek, o godzinie dziewiętnastej w Teatrze imienia Cypriana Kamila Norwida odbędzie się premiera recitalu Jadwigi Kuty.